Medytacja prowadzona. Odwaga i uwolnienie lęku przed oceną. Wprowadzenie. Usiądź wygodnie, stopy mocno na ziemi. Ręce swobodnie spoczywają. Zamknij oczy. Poczuj swoje ciało. To jest twój czas. Czas na uwolnienie napięcia i przypomnienie sobie odwagi, która jest w tobie. Ugruntowanie. Poczuj kontakt stóp z ziemią. Wyobraź sobie, że energia ziemi przepływa w twoje ciało. Stabilizuje cię. Przynosi poczucie bezpieczeństwa. Każdy wdech wciąga spokój. Każdy wydech wypuszcza napięcie. Oddech energetyczny. Weź głęboki wdech przez nos na 4 sekundy. Zatrzymaj na chwilę. Powoli wypuść powietrze przez usta na 6 do 8 sekund. Poczuj, jak napięcie opuszcza ciało, a oddech staje się twoją kotwicą odwagi. Obserwacja lęku. Teraz zwróć uwagę na miejsca w ciele, gdzie pojawia się lęk przed oceną. Nie oceniaj, po prostu obserwuj. Pomyśl w myślach, to tylko cień, nie całe moje ja. Transformacja energii. Wyobraź sobie, że każdy wdech wciąga energię odwagi i pewności siebie. Każdy wydech wypuszcza lęk i napięcie. Poczuj, jak energia odwagi wypełnia całe ciało, gotowa płynąć w każdej sytuacji, w której jesteś widoczny. Kotwica naturalnej odwagi. Przypomnij sobie momenty, kiedy czułeś moc, flow i pewność siebie. Poczuj tę energię w ciele. Powiedz w myślach: moja twarz, mój głos, moja siła. Wdech! Poczuj moc! Poczuj spokój!
Zamknięcie. Weź ostatni głęboki wdech. Poczuj całe ciało. Poczuj ziemię pod stopami. Powiedz sobie w myślach: jestem bezpieczny. Jestem odważny. Mogę działać w prawdzie. Powoli otwórz oczy i wróć do otoczenia, niosąc ze sobą poczucie spokoju i naturalnej odwagi.